A ze mną jest Sylwester Płachytka, cześć.
Cześć, cześć Karol, cześć wszystkim.
Zadowolony po tej pierwszej pętli?
Tak, zdecydowanie jesteśmy zadowoleni, szczególnie po tym wczorajszym dniu i trochę nieudanym czasie na tym odcinku Walim, ale dzisiaj dobry dobór opon, od rana atak, taki był plan. Nie, no jest dobrze jak na razie. Przeskoczyliśmy dwa oczka do góry. Zostały jeszcze trzy odcinki, no postaramy się to utrzymać. Chłopaki z przodu Wojtek i Kasper jadą naprawdę szybko, no ale my też nie poddamy się.
Ale wy też nie zdejmujecie nogi z gazu.
Nie, no zgadza się, teraz w sumie też znowu drugi czas. No rytmicznie jest, tak Michałkowa w dół, tam Glino, naprawdę trzeba atakować i być mocno skoncentrowanym, żeby znaleźć się na mecie na tym rajdzie.
A te dolnośląskie odcinki specjalne mam wrażenie, że ci dobrze pasują, prawda?
No tak, no tutaj jakby jesteśmy troszkę w Świdnicy po drugiej stronie, ale no znamy te odcinki oczywiście, nie? Dla wszystkich są znane, więc wydaje mi się, że tutaj bardziej otwarcie głowy i performance jest ważniejszy od tych odcinków, które znamy.
I chyba oglądając tutaj takich mistrzów jak Janusz Kulik, Krzysztof Hołowczyc w latach 90., no nie spodziewałbyś się, że będziesz na słynnej Michałkowej na glinie tak zasuwał.
No zgadza się. Nie, no ja uważam, że trochę podkręciliśmy tempo przez te ostatnie właśnie rajdy asfaltowe. No tak zawsze jest, że jednak pod koniec sezonu te umiejętności własne idą i ten grip idzie do góry, więc uważam, że wykorzystujemy bardziej ten samochód. No i z tego się cieszę, z tego jestem zadowolony, bo naprawdę z Jackiem fajnie się układa ta współpraca.
Powiem ci, że my też jesteśmy zadowoleni.
Dzięki bardzo. Dzięki, Karol.